Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej recenzji zajmiemy się nową w Polsce serią Transformers, Constructobots. I to nie jest odmiana Kreo, to pełnoprawne, transformowalne, budowalne roboty. A ich pierwszym ambasadorem stanie się Ironhide. Ta, można spokojnie powiedzieć, że Constructobots to kolejny odcinek toczącej się od pewnego czasu potyczki między Hasbro i Lego. To niemal jak strategia turowa. Hasbro tworzy Kreo, Lego odpowiada zestawem Kreator, który bardzo wyraźnie nawiązuje do trzech popularnych postaci Transformers. Na to Hasbro odpowiada tym, co z kolei ma być, jak mniemam, próbą przejęcia części rynku okupowanej obecnie przez Hero Factory. A umówmy się, obie te serie mają bardzo zbliżone założenia. W obu przypadkach mamy pozowalne figurki akcji z funkcją dodatkową i możliwością ich pełnej personalizacji. Ciekawi mnie, co teraz zrobi Lego. Dobra, koniec mojego wstępu do tej serii, do rzeczy. Ironhide był wydany w roku dwa tysiące trzynastym, składa się z czterdziestu pięciu elementów i należy do klasy Scout.
Najpierw zerknijmy sobie na to. Oto Ironhide w gołej formie, kiedy ma na sobie tylko trzy części ponad jego wewnętrzny szkielet. Jest to mniej więcej połowa budowy i jest to widok, jaki zobaczy każdy posiadacz robotów z tej serii, przynajmniej tych, które do tej pory wydano. Tak, ten szkielet jest uniwersalny, jest platformą, wokół której buduje się indywidualne roboty. I jest to naprawdę, moim zdaniem, ciekawie zrobione. Zdecydowanie wygląda to jak Bionicle albo Hero Factory, co ma zresztą sens. Do pewnego stopnia można to porównać z ramą wewnętrzną Gundama klasy Master Grade. I jak widzicie, mamy tu masę gniazd, zaczepów, wszystko po to, aby można było nałożyć multum części, dzięki którym stworzymy albo postać Transformers, albo wręcz naszą własną postać Transformers. I jest to też szkielet, który dzięki kilku dodatkowym stawom pozwala na transformację, której w tej chwili jeszcze nie pokażę, bo zresztą bez części dodatkowych nie mam za bardzo co pokazywać, ale myślę, że skoro już jesteśmy w tym miejscu, możemy przejść przez pozowalność, a muszę przyznać, ku mojemu zaskoczeniu jest co pozować.
Choć może najpierw warto poruszyć metodę składania tej zabawki do kupy, gdyż sam montaż tych części ma wpływ na pozowalność robota. Także najpierw mamy najbardziej oczywisty typ połączenia, bolce plus otwory, widzieliśmy ich na szkielecie całkiem sporo. Nic naprawdę wyjątkowego. Dalej mamy klipsy, które są też w całkiem dużej ilości na tej zabawce. I co ciekawe, są to klipsy, które są tak wyprofilowane, że mają odchylenia czterdzieści pięć stopni, także z jednej strony dają nam jakiś zakres ruchu, a z drugiej strony niczym rewoltechy blokują figurkę w pewnych pozach, dzięki czemu całość będzie stabilniejsza. No i na koniec mamy to, choć wiem, że w tej chwili to nie wygląda na za wiele, ale ten pierścień opina się wokół niektórych okrągłych portów na zabawce, takich jak na przykład tych umieszczonych na ramionach i na udach. Choć w sumie mamy tu jeszcze czwarty typ montażu i jest to chyba najciekawszy z nich wszystkich, jest to bowiem kulka. Tak, wiem, że to wygląda jak staw kulkowy, ale jest czymś więcej. Jest to bowiem staw kulkowy zrobiony z gumy, który ma plastikowy rdzeń. Pamiętam, że kiedy po raz pierwszy pokazywano prasie te zabawki, chwalono się, że te części są wykonywane techniką simulcasting, czyli wylewania równoczesnego, czyli w tym samym czasie maszyna tworzy plastikowy rdzeń i oblewa go gumą, która później tworzy tą kulkę, na której ruszają się co bardziej pozowalne części tego robota. Także jest to ciekawe, choć jestem ciekawy też, jak długo to wytrzyma, zanim te części się trochę odchudzą i zaczną być luźne. Gdzie to ja byłem? A tak, pozowalność. Zaczniemy rutynowo od głowy, która jest na podwójnym stawie. Ten główny, który wpina się tutaj z tyłu, to staw kulkowy, który pozwala na ruch do góry, na boki, odrobinkę w tą i w tą stronę. I przyznaję, że montaż tego stawu kulkowego tutaj w środku tej części był najbardziej upierdliwą częścią całej budowy i mam nadzieję tego nigdy więcej nie powtarzać w przypadku Ironhide'a. Dalej szyja jest na stawie klipsowym, chyba tak to będę nazywał, także mamy zakres ruchu, choć ten jest związany głównie z transformacją. Dalej mamy stawy kulkowe, które trzymają w kupie ramiona i dają naprawdę świetny zakres ruchu, przynajmniej teraz, kiedy nie są niczym objuczone. Dalej mamy łokcie na stawach klipsowych, które kiedy nie są niczym omontowane, dają nam naprawdę spory zakres ruchu. Naprawdę spory. I to w obie strony. Właściwie można powiedzieć, że wszystko, co jest na stawie klipsowym w tej zabawce, rusza się tak w te, jak i we w te. Dalej mamy nadgarstki, a te są podwójne. Pierwszy staw jest klipsowy, także daje nam zakres ruchu dziewięćdziesiąt stopni w każdą stronę. I drugi staw jest kulkowy, dzięki czemu możemy robić z ręką tak, tak. To wszystko ma na celu ułatwić transformację.
I dalej mamy nogi, które też są na stawach kulkowych, także mają świetny zakres ruchu do przodu, do tyłu, mogą robić szpagat, nie ma żadnego kłopotu. I pomiędzy nimi jest też kolejny staw kulkowy, który służy tylko transformacji i nawet gdybyśmy go wypięli z jego zaczepu, niewiele to da figurce. Dalej mamy kolana, które mają dziewięćdziesiąt stopni w każdą stronę. Dalej mamy stopy. Tutaj w kostkach mamy staw klipsowy, który pozwala nam na dobry zakres ruchu dziewięćdziesiąt stopni, a pod nim mamy staw kulkowy, dzięki czemu nasza stopa rusza się do przodu, do tyłu, na boki, tak w tej osi, jak i w tej osi. Wszystko tutaj działa naprawdę świetnie i ponieważ mamy tu gumę, wszystko to jest teraz całkiem sztywne, nie ma w tej figurce w tej chwili ani jednego luzu, ale ponownie ciekawe, jak długo ten stan rzeczy się utrzyma. I właściwie tyle, jeśli chodzi o sam szkielet wewnętrzny. Myślę, że teraz możemy stworzyć z tej figurki faktycznego Ironhide'a. A oto kupka części, którą zaraz nałożymy na szkielet naszego robota. I muszę przyznać, że jestem tymi częściami pozytywnie zaskoczony. Gdy pierwszy raz wziąłem je do ręki, wydały mi się bardzo lekkie i naprawdę są, ale z drugiej strony wydają się też być całkiem wytrzymałe. Nie przewiduję, aby w najbliższym czasie coś z tego miało pęknąć, ukruszyć się, złamać, w jakikolwiek sposób uszkodzić. Po prostu lekka, ale trwała konstrukcja. A oto Ironhide w całej swej poskładanej okazałości i muszę przyznać, że pierwsze, co rzuca się w oczy, to jego rozmiary. Formalnie to jest Scout, ale przy tego typu zabawkach ta nazwa nic nie znaczy, bo wszystkie Constructoboty są przynajmniej rozmiarów Voyagerów i Ironhide jest tego doskonałym przykładem. Nie wierzycie? Zaraz wam pokażę go obok Voyagera. O, a nie mówiłem? Już sam rozmiar tej zabawki można traktować jak atut. No i skoro już tu jesteśmy, możemy od razu zademonstrować, jak wygląda Ironhide obok typowego Toa z Bionicle, w tym przypadku Tahu. Gdy już przyjmiemy do świadomości rozmiary tej zabawki, zobaczymy coś prostego, ale sympatycznego. Tak, jest to robot, który zdecydowanie nie poszedł w kierunku czegoś ozdobnego. Można wręcz powiedzieć, że w pewnych miejscach jest ascetyczny, ale widzimy, że jest to Transformer, że poniekąd jest to Ironhide, a że na pewno jest to robot. Także zadanie wizualne spełnione, w każdym razie od przodu. Na tyły nie będziemy zaglądali, bo jak widzicie, zbyt wiele tu się nie dzieje i w niektórych miejscach dość wyraźnie widać szkielet wewnętrzny. Jest to klasa Scout, a więc nie dano tylu części, aby całkowicie go pokryć.
Mamy za to cztery koła, które zdradzają to, że ta zabawka się transformuje. I nawet się kręcą. Z bliska widzimy, że producent nie zapomniał o daniu konkretnych ilości farby w tych najważniejszych częściach. Zwłaszcza na głowie mamy sporo srebrnej i trochę niebieskiej farbki, które doskonale odwzorowują głowę Cybertrończyka. Tak, być może nie jest to Ironhide, jakim chcielibyśmy go widzieć z perspektywy dorosłego. Te proporcje, te rysy wydają się być bardziej nastawione na dzieci, ale mimo wszystko możemy powiedzieć, że jest to Ironhide, także zadanie wykonane poprawnie. Mamy też logo Autobotów, które jest białą częścią, pomalowaną w niektórych kluczowych miejscach na czerwono. Efekt jest dobry, wykonanie jest proste, ale spełnia zadanie. I tak, nie wszędzie szkielet jest pokryty przez te części, ale tam, gdzie je pokrywa, gdzie one pokrywają jego, robią to dobrze, bo przede wszystkim raz przestrzennie naprawdę go chowają, a dwa nie blokują pozowalności, czego można by się bać. Wszystko, co mogło osiągnąć dziewięćdziesiąt stopni w gołym szkielecie, nadal ma tą możliwość. Możliwość zrobienia większych ruchów, na przykład tutaj w łokciu, już została ograniczona przez te części, ale mimo wszystko dziewięćdziesiąt stopni to i tak dobry wynik i też cieszy mnie, że te części przy udach i ramionach są tak zrobione, że nie zasłaniają specjalnie stawów kulkowych, także to, co mógł robić goły Ironhide, opancerzony Ironhide też może robić. I jeszcze przyjrzyjmy się szczegółom tych części. Szczegółów może nie ma zbyt wiele, ale z drugiej strony, czy taka zabawka je potrzebuje? Przyznaję, w tej chwili, gdy oglądam te elementy, nie jestem przekonany w swojej wyobraźni, czy będę w stanie tworzyć jakieś własne kombinacje z takimi częściami, bo wiecie, to są roboty, które można budować. Jak już mówiłem, nie tylko w sposób przewidziany przez instrukcję możemy tworzyć własne, osobiste kombinacje części, aby uformować własnych, transformowalnych bohaterów. Być może potrzebuję po prostu więcej robotów z innym zestawem części, aby przekonać się do tego, ale tak wstępnie wydawało mi się, że Bionicle, bo Hero Factory już chyba tak średnio, lepiej się sprawdzało w tworzeniu indywidualnych kombinacji, ale ponownie, pewnie zmienię zdanie, jak będę miał do dyspozycji większą pulę części. Ale jeśli mówimy o Ironhide'zie jako robocie indywidualnym, a nie jako źródłu części zapasowych, Wizualnie jestem pozytywnie zaskoczony. A że nasz bohater jest wojownikiem, musi posiadać broń. I broń wygląda całkiem przyzwoicie. Jest to pojedynczy kawałek plastiku, ale jest dobrze wyglądający. Jak widzicie, ma szereg różnych gniazd, tak klipsowych, jak i typowych otworów. I ponownie, tak jak w przypadku Terrorconów, to, że jest w środku częściowo pusty, aby zaoszczędzić na plastiku, tworzy nowe, nawet przekonujące detale, które pasują do ogólnego motywu tej serii. Także giwerka spoko, zaraz zobaczymy, jak wygląda w ręku Ironhide'a. No, to wygląda całkiem, całkiem. Zdecydowanie trzeba pochwalić podwójny staw w stopach. To będzie błogosławieństwo dla stabilizacji póz bojowych tej figurki. No, to teraz czas zająć się funkcją, która rzekomo sprawi, że nasze portfele otworzą się dla Constructobotów, a nie dla Hero Factory. Czas na transformację. No, ale załóżmy, że jest to pierwszy raz, kiedy mamy transformować tę zabawkę i nie bardzo wiemy, jak się za to zabrać. Co nam w tym pomoże? Oczywiście instrukcja. I byłem kompletnie zaskoczony tym, jak ona wygląda, bo mając tyle lat doświadczeń ze zwykłymi Transformerami, spodziewałem się rozkładanego arkuszu papieru, ale nie, tym razem Hasbro poszło w kierunku Lego i dostaliśmy prawdziwą książeczkę, w pełni kolorową, w pełni przejrzystą, w pełni interesującą. Także mamy okładkę, spis treści, gdzie zaczyna się sama budowa, gdzie zaczyna się transformacja do trybu pojazdu. Wszystko jest kolorowe, wszystko jest ładnie pokazane, jakie części potrzebujemy w danej chwili do montażu. Dalej mamy już sam proces transformacji, jak go odnajdę. O właśnie, tak. I wszystko jest kolorowymi wydruczkami. Naprawdę jestem tym pozytywnie zaskoczony. I na samym końcu mamy też spis części, żebyśmy wiedzieli, kiedy nasz zestaw jest kompletny, a kiedy nie. I wygląda na to, że części mają nawet własne numery, być może żeby można było je zamawiać indywidualnie. Ciekawe. No i w sumie mamy też taką ulotkę, która wypada nam zazwyczaj pierwszy raz, gdy otwieramy instrukcję. Mamy tu kod Q R i kod cyfrowy i to wpisujemy na stronie Transformers kropka com, aby odblokować jakiś bajer, jeszcze się nie przekonałem jaki. A to pokazujemy naszemu smartfonowi, kiedy ma zainstalowaną darmową aplikację tej serii. Jest to taka gra, gdzie najpierw budujemy sobie robota, a później wykonujemy nim misję. Pewnie zajmę się tym w jakimś innym materiale.
I tak, jak zwykle ostrzeżenia. Gdzie ja byłem? A tak, transformacja. W tym miejscu muszę Was ostrzec. Natura tych zabawek sprawia, że tak transformacja, jak i jej rezultat są bardzo proste i w żaden sposób nie dorównują stopniem skomplikowania regularnym transformerom. Jeśli oczekujecie trybu pojazdu z prawdziwego zdarzenia, do Constructobotów lepiej się nie dotykajcie. I teraz, kiedy już jesteście ostrzeżeni, zacznijmy przemianę. Transformację zaczniemy od korpusu, którego przód musimy wypiąć właśnie w ten sposób. Odsłaniamy pustkę pod głową i jak się pewnie domyślacie, w tą pustkę trafi sama głowa, także właśnie tak zamykamy tą klapę. O tak. I teraz odchylamy tę część, która była na plecach. Właśnie tak, aby uformować fragment nadwozia. Teraz przechodzimy do tego nieużywanego wcześniej stawu kulkowego. Tutaj odpinamy nogi, obracamy je i teraz, jak widzicie, tutaj mamy dwa bolce, które wepną się w te otwory na nogach. Tylko gdy to ustawiamy, pamiętajcie, że ten staw cały czas jest uruchomiony, że tak powiem, także trzeba czasem dopilnować, aby wszystko się ułożyło jak należy. W tym miejscu możemy już odchylić, właściwie wyprostować stawy w stopach. Teraz to obracamy, to uformuje przedni zderzak naszego pojazdu. I teraz ściągamy wszystko tutaj. Pilnujemy, aby wszystko nam cały czas jako tako trzymało się kupy, bo jednak choć te stawy kulkowe są mocne i wytrzymałe, gdy próbujemy transformować zabawkę, mają tendencję do zrywania z nami współpracy. Teraz jak widzicie, te części się zazębiają. Właśnie tak. Teraz możemy dopilnować, żeby to znowu weszło. Super. Mamy już przód pojazdu. Także teraz ponownie mamy te bolce, które będą wpinały się w te otwory w udach. I musimy spróbować to jakoś zrobić. Może się uda. Wow, udało się. Jest super. Teraz to samo powtarzamy z tej strony. Właśnie tak. Udało się. Teraz możemy lekko wyprostować. Jak już te ramiona są na miejscach, możemy sobie nimi trochę tak kombinować. Teraz podnosimy ręce. Robimy z nimi takie coś. Teraz obracamy koła na miejsce rąk. I teraz, jeśli chcemy, możemy ewentualnie ręce przestawić tak, czy tak. Nie ma znaczenia. Ja wolę jednak robić tak. I w ten sposób, moi drodzy, tryb pojazdu Ironhide'a jest prawie gotowy. Prawie, bo został nam jeden element, który się faktycznie nie transformuje, znaczek Autobotów. Musimy go wypiąć stąd, przenieść go tutaj. I teraz nasz pojazd jest gotowy.
Nie zadawajcie sobie teraz pytania, na co właściwie patrzycie, bo ostrzegałem was, że tak będzie. Natura tej zabawki, jej konstrukcja, natura, założenia, to wszystko sprawia, że moim zdaniem transformacja jest raczej dodatkiem, a jej efekt końcowy po prostu ma być. Nieważne jakiej jakości będzie to tryb pojazdu, grunt, że tryb pojazdu istnieje. Także przód jeszcze jako tako auto przypomina, ale tył <laughs> to już jest raczej gra wyobraźni. Choć pewnie większe klasy rozmiarowe tych zabawek lepiej zajmują się tą kwestią, ale w przypadku Ironhide'a jest to zdecydowanie bonus, którego nie można traktować jako faktycznego atutu samego w sobie. Tia. Ale przynajmniej ładnie się toczy po podłodze. I jeśli ktoś bardzo chce, może też doczepić Ironhide'owi jego broń i w tym trybie. Szkoda, że jeszcze teraz nie mam z czego zrobić trybu Rambo. To by mógł być ciekawy eksperyment. Także można spokojnie powiedzieć, że tryb robota jest super, tryb pojazdu po prostu musi tu być. A że tryb robota jest moim preferowanym trybem tej zabawki, to on zostanie porównany z powszechną puszką picia i potężnymi dwoma złotymi. Podsumowując, jestem zadowolony z zakupu. Mimo bardzo umownej transformacji i trybu pojazdu, jest to nieoczekiwanie fajna i dająca radochę zabawka, która jako samodzielny produkt daje radę. Ładnie wygląda, ma świetną jak na zabawkę konstrukcyjną pozowalność, czuję się zachęcony do dania kolejnym konstruktobotom szansy. Jedyne co mi psuje humor to cena Ironhide'a. Gdy go kupowałem miesiąc temu w Toys R Usie, myślałem, że tylko tamta seria będzie dostępna i w imię ciekawości wydałem na Irona siedemdziesiąt złotych. Ale parę dni temu okazało się, że zabawki te mają i inne sklepy. I to za czterdzieści złotych. Tę drugą cenę z przyjemnością będę wydawał na kolejne zabawki z tej serii. Ale drugi raz za Scouta siedem dych już nigdy nie dam, bo to po prostu strata kasy. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się!